Zapraszam na kolejną aktualizację stanu przygotowań do budowy wieżowca Liberty Residence, znanego również pod nazwą Liberty Tower. Liberty Residence to planowany kompleks mieszkaniowy, który powstanie w sercu Warszawy na dynamicznie rozwijającej się Woli. Zlokalizowany u zbiegu ulic Grzybowskiej i Żelaznej, kompleks ma być przykładem nowoczesnej architektury połączonej z funkcjonalnością, oferując przyszłym mieszkańcom najwyższy standard życia. Dobra lokalizacja pozwoli mieszkańcom na dogodny dostęp do centrów biznesowych, kulturalnych i rozrywkowych Warszawy, a także doskonałą komunikację z resztą miasta dzięki bliskości linii metra oraz licznych linii autobusowych i tramwajowych. Liberty Residence będzie składać się z dwóch części. Wieża osiągnie wysokość 150 metrów i będzie miała 43 kondygnacje. Wieża stanie się jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów panoramy miasta. Niższe skrzydło, zaplanowane wzdłuż ulicy Grzybowskiej, będzie miało 10 pięter i wyróżni się dwukondygnacyjnymi podcieniami, które nadadzą budynkowi lekkości i elegancji. W całości kompleks zaoferuje około 660 mieszkań o zróżnicowanych metrażach od kompaktowych 25 m2 do przestronnych apartamentów o powierzchni 180 m2. W parterze budynku znajdą się lokale usługowe o łącznej powierzchni około 1000 m2, a także przestronne lobby zaprojektowane z myślą o komforcie mieszkańców. Pod budynkiem zaplanowano trzypoziomowy parking podziemny z ponad 200 miejscami postojowymi, co zapewni wygodę mieszkańcom i gościom. W czerwcu 2024 roku spółka Resi Capital, należąca do grupy deweloperskiej Cavatina Group, sfinalizowała zakup działki pod inwestycje. W kwietniu 2025 roku firma POR SA poinformowała o podpisaniu z inwestorem umowy na projekt i realizację konstrukcji żelbetowej 42-piętrowego budynku mieszkalnego Liberty Residence z częścią usługowo-handlową i garażem podziemnym przy ulicy Grzybowskiej 54 na warszawskiej Woli. Firma POR SA rozpocznie pracę w styczniu 2026 roku, a zakończy realizację zadania wiosną 2027 roku.
W ramach zawartego kontraktu o wartości 75 milionów złotych zostanie przygotowany projekt wykonawczy i zrealizowana konstrukcja żelbetowa budynku wraz z 10-metrową kondygnacją techniczną, instalacją podposadzkową, uziemiającą oraz odgromową. Całkowity budżet nie został ujawniony, lecz szacuje się, że przekroczy 400 milionów złotych. Oznacza to, że wcześniej rozpoczną się prace związane z wykonaniem ścian szczelinowych oraz roboty ziemne realizowane przez innego wykonawcę. Liberty Residence powstaje u zbiegu ulic Grzybowskiej i Żelaznej, w bezpośrednim sąsiedztwie zabytkowych fragmentów muru getta warszawskiego. Dzielnica Wola, ze względu na bliskość centrum miasta i rozbudowaną infrastrukturę transportową, w tym linię metra M2, stała się w ostatnich latach kluczowym obszarem rozwoju wysokiej zabudowy mieszkaniowej i biurowej. Nowy wieżowiec uzupełni panoramę dzielnicy, w której już funkcjonują takie obiekty jak Warsaw Spire czy The Bridge. Obecnie trwają w dalszym ciągu prace przygotowawcze. Dopiero po ich zakończeniu będzie mogła się rozpocząć budowa wieżowca Liberty Residence. Zapraszam do śledzenia postępów przygotowań do budowy wieżowca Liberty Residence w kolejnych filmach, które ukażą się na tym kanale.
Pomóż nam rozwijać ten kanał. Polub ten film, jeśli Ci się spodobał, i nie zapomnij kliknąć subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Dziękujemy!